Tak, Mania i tata Maciek nagrywają pierwszy film o ubieraniu choinki.
Cold starry nights, white crescent moon, spice on a long wooden spoon.
Tak? Ubierzesz z tatą choinkę? A gdzie jest choinka? Tu.
Snowflakes and snowballs, ice skates and sleighs, mince pies, fires
Tu jest w telefonie, tak? A w rzeczywistości gdzie stoi choinka? Gdzie jest prawdziwa choinka? Tu. A gdzie jest taka najprawdziwsza? Obrót zrób.
round shining eyes, pink little cheeks.
Jest choinka? I co ta choinka robi? Co robi?
Is that present mine?
Bokę? A kuje trochę?
No child
I jak dotknęłaś paluszkiem, to co było? Kuj, tak? Dobra, i co?
Pine cones and candles, snow on the roof, the sound up above of a reindeer hoof.
O, zakładamy świąteczną dekorację, tak? Co to jest? O.
So many parcels, what can they be?
O, zakładamy świąteczną dekorację i ubieramy choinkę, tak?
Glittering tree, under the skirts of a glittering tree.
<laughs> Gdzie są bombki na choinkę?
Gifts piled high, Christmas bells ring, lights on the trees and carols we sing.
Mamy bombki jakieś? Tu są, tak? Różne. Aniołka? Powiesimy. <laughs>
Mugs of hot chocolate, big swirl of cream, small noses warmed by the steam.
Dobra, wieszamy pierwszego aniołka, proszę bardzo.
Millions of toys on Santa's sleigh, flying round the world for Christmas Day.
Tutaj? O, ten akurat się nie powiesił, urwany sznurek. Hej, halo!
Pine cones and candles,
Halo, zobacz! Powieśmy aniołki na choinkę.
sound up above of a reindeer hoof.
Tak. Powiesimy? Pomożesz mi?
So many parcels, what can they be?
Uwaga. Hop. To podawaj mi aniołki, ja będę wieszał, żebyś się nie...
Under the skirts of a glittering tree, under the skirts of a glittering tree.
Taki aniołek? Zakładamy aniołka na choinkę? No to dawaj. Co tam masz? Wstążeczkę? Wstążeczka. Powiesimy wstążeczkę?
Hush, hush, little children, run up to your beds, or you'll spoil the magic, Christmas elf said.
Marysia, miałaś ubierać choinkę, a nie się przyglądać tam w telefonie.
Wait for the morning, then open your eyes.
Ubierać choinkę.
Santa has left you a lovely surprise.
Chodź, nie ukuję się. Daj rączkę. Nie bój się, zaufaj mi. Nie ukuję się. Chodź, powiesimy bombkę na choinkę.
Be silent, listen, who's on the roof? Donner or Blitzen or Rudolph's hoof? Beautiful angel on top of the tree blows a kiss
Takie to śmieszne, tak?
Blows a kiss only children can see.
Maniu, Maniu.
Be silent, listen, who's on the roof?
Jeszcze raz.
Donner
O, o. Chyba nie trafiłaś. Proszę. Starczy? Ubieranie choinki? Już gotowa nasza choinka? Tadam! Tak wygląda nasza choinka, tak? Tadam, zrób tadam ładnie. Tadam! Zaprezentuj wszystkim naszą choinkę. Proszę, o taka bombka. Zrobisz prezentację bombeczek? Mhm. Chodź, zrobimy papa ładnie, pożegnamy się. Pa! Tak ubieramy choinkę. Cześć!